Witam Was, uczniowie, i zapraszam do rozwiązywania zadań poświęconych czasowi słonecznemu. Zadania te pojawiają się dosyć często na egzaminie maturalnym z geografii na poziomie rozszerzonym. Rozwiązując te zadania, pamiętajcie, że potrzebujecie tylko i wyłącznie długość geograficzną. Jeżeli liczycie czas słoneczny, to pomoże Wam właśnie długość geograficzna, która może być wschodnia lub zachodnia. Nie potrzeba Wam zupełnie dla odmiany szerokości geograficznej. Szerokość geograficzną wykorzystywaliście, gdy liczyliście na przykład wysokość Słońca nad horyzontem. Musicie zorientować się, jakimi danymi dysponujecie. Do ich wypisania proponuję Wam taką tabelkę, która bardzo mocno uporządkuje to, co jest Wam dane, a czego szukacie. W pierwszej kolumnie wypisujecie miasta bądź miejsce. W drugiej tylko i wyłącznie długość geograficzną, która może być wschodnia lub zachodnia. Natomiast w trzeciej kolumnie wypisujecie czas słoneczny. Prawdopodobnie dla jednego miejsca będzie on znany, a drugiego będziecie musieli obliczyć. Musicie obliczyć odległość między dwoma miastami. Ta odległość musi być wyrażona w stopniach. Jeżeli obydwa miejsca znajdują się na tej samej półkuli, musicie wykonać odejmowanie. Jeżeli są to na przykład dwa miasta położone na półkuli wschodniej, tak jak Warszawa i Pekin, albo dwa miasta położone na półkuli zachodniej, tak jak na przykład Caracas w Wenezueli i Brasilia w Brazylii. Jeżeli natomiast obydwa miejsca położone są na różnych półkulach, wtedy odległość w stopniach między nimi otrzymacie ją, wykonując dodawanie. Jeżeli jedno miasto położone jest na półkuli wschodniej, niech będzie to na przykład Dżakarta w Indonezji, a drugie miasto położone jest na półkuli zachodniej, niech będzie to na przykład Nowy Jork w Stanach Zjednoczonych, to wtedy musicie wykonać dodawanie. Wynik, który otrzymacie, zawsze musicie pomnożyć razy 4. Wynika to z tego, że Ziemia obraca się o 1 stopień w ciągu 4 minut. Wynik, który otrzymacie, będzie podany w minutach. Musicie zamienić go na godziny i myślę, że z 2-3 razy sprawdzić, czy dobrze tej zamiany wykonaliście. Bardzo polecam Wam rysowanie rysunków pomocniczych. Rysunki pomocnicze pozwolą Wam zorientować się, czy musicie na samym końcu wykonać dodawanie, bo na przykład szukacie czasu w punkcie położonym bardziej na wschód. Na przykład macie podany czas w Warszawie, szukacie czasu słonecznego w Moskwie. Ponieważ Moskwa jest położona bardziej na wschód, musicie dodać. Czy jednak szukacie czasu słonecznego w miejscu położonym bardziej na zachód i wtedy musicie wykonać odejmowanie. Macie czas słoneczny w Warszawie, szukacie, liczycie czas słoneczny dla Paryża. Ponieważ Paryż jest położony bardziej na zachód, musicie wykonać odejmowanie. To była teoria, a teraz czas na praktykę. Zapraszam Was do wykonania 3 zadań. Te zadania będą miały różny stopień trudności, a zaczynamy od najłatwiejszego.
Jeżeli w Warszawie zegar słoneczny pokazuje godzinę 13, to która godzina będzie w Londynie? Moi drodzy, zwracam Wam uwagę na to, że szukamy, liczymy czas słoneczny. Jeżeli byłby to czas urzędowy, to wtedy, moi drodzy, oczywiste dla nas byłoby, że jeżeli w Warszawie jest 13, no to oczywiście w Londynie jest 12. Ale tym razem liczymy czas słoneczny, czas, który pokazałby nam zegar słoneczny. I tutaj wygląda to troszeczkę inaczej. Wypełnijmy naszą tabelę. Mam Warszawę, a długość geograficzna Warszawy to 21E. Nie potrzebuję szerokości. W Warszawie mam, moi drodzy, godzinę 13 na zegarze słonecznym. Szukam czasu słonecznego w Londynie. Dla Londynu nie podałam Wam żadnych współrzędnych, ale moi drodzy, musicie wiedzieć, że obok Londynu, dokładnie przez Greenwich, przechodzi południk 0 stopni. I taką długość geograficzną dla Londynu musimy przyjąć. Niezależnie od tego, czy wykonamy dodawanie czy odejmowanie, nasz wynik to 21 stopni. Te 21 stopni musimy pomnożyć razy 4. I wyjdzie nam, że różnica czasu to 84 minuty, czyli 1 godzina 24 minuty. I teraz najważniejszy moment. Czy dodać, czy odjąć? Uwaga, rysujemy rysunek pomocniczy. Rysuję dwa południki. Zastanawiam się, na którym będzie zaznaczony Londyn, a na którym Warszawa. Jeżeli przy Londynie moja długość geograficzna to 0, a Warszawa jest położona na 21 południku E, czyli bardziej na wschód, no to oczywiście na moim rysunku południk bardziej na zachodzie to Londyn, a bardziej na wschodzie to Warszawa. To w Warszawie mam 13. Jeżeli szukałabym miejsca położonego bardziej na prawo, czyli na wschód, musiałabym wykonać dodawanie. Ale szukam miejsca położonego bardziej na zachód, czyli na lewo. Wtedy wykonuję odejmowanie. Co oznacza, że zegar słoneczny w Londynie wskazuje godzinę 11:36. W drugim zadaniu wybrałam już dwa miasta, dokładnie dwie stolice położone dalej od siebie. Mamy Madryt, jesteśmy w Hiszpanii, tam zegar słoneczny pokazuje 11:15 i szukamy czasu słonecznego w Moskwie, czyli w Rosji, a Rosja i Moskwa położone są bardziej na wschód. Wypełniając moją tabelkę, zauważamy, że mając Madryt i Moskwę, mamy dwa miasta położone na różnych półkulach. Mamy czas słoneczny w Madrycie, a szukamy tego w Moskwie. Jeżeli są to dwie półkule, no to uwaga, odległość w stopniach między tymi dwoma miastami to 41 stopni. Mnożymy te 41 stopni razy 4 i daje nam to wynik 164 minut, czyli 2 godziny i 44 minuty. Rysuję moje południki.
Jeden i drugi. W, czyli bardziej na zachód, mamy Madryt, drugie miasto położone jest na półkuli wschodniej, czyli jest to Moskwa. To w Madrycie mam 11:15, szukam czasu w Moskwie. Moskwa położona jest na prawo, na wschód, więc wykonuję dodawanie. Wychodzi mi wynik, że w Moskwie mamy 13:59, oczywiście czasu słonecznego. W ostatnim zadaniu, najtrudniejszym, wybrałam dwa miejsca położone w bardzo dużej odległości. Moim celem było pokazanie Wam tego, że te miasta są tak daleko położone, że różnica czasu będzie bardzo duża i liczby, które będę musiała obliczyć, również będą bardzo duże. Jeśli w Tokio zegar słoneczny wskazuje 7:25 w sobotę, to która godzina będzie w Los Angeles? Uwaga, wykorzystanie słowa sobota sugeruje mi, że być może w Los Angeles będę miała godzinę już innego dnia. Czy będzie to piątek, czy będzie to niedziela, wyjdzie mi to na rysunku pomocniczym. Na początku uzupełnię moją tabelkę. Tokio, długość geograficzna to 140E, szerokości nie potrzebuję, natomiast czas słoneczny to 7:25 w sobotę. Los Angeles 118W, czasu słonecznego nie mam, muszę go obliczyć. Ponieważ obydwa miasta położone są na różnych półkulach, bo różne są kierunki geograficzne, wykonuję dodawanie. Wynik, czyli 258 stopni, mnożę razy 4 minuty, uzyskując bardzo dużą liczbę. 1032 minuty, 3 razy sprawdzam na kalkulatorze, by dobrze zamienić to na godziny, to aż 17 godzin i 12 minut. Rysuję rysunek pomocniczy. Oczywiście bardziej na zachodzie położone jest Los Angeles, a bardziej na wschodzie położone jest Tokio. Przypomnijcie sobie, gdzie na mapie leży Japonia, że jest ona właśnie na wschodzie, a gdzie leżą Stany Zjednoczone i one są położone na półkuli zachodniej. Godzinę mam znaną w Tokio, 7:25. Szukam godziny w miejscu położonym bardziej na zachód, na lewo, w związku z czym wykonuję odejmowanie. Uwaga, 7:25 w sobotę minus 17 godzin 12 minut to 14:13, ale już w piątek. Jeżeli odejmujecie bardzo duże liczby, to proponuję Wam najpierw odjąć po prostu 12 godzin, czyli 7:25 zrobi się 19:25 w piątek. Później odejmuję następne 5, czyli uwaga, będę miała 14:25, a na końcu odejmuję jeszcze 12 minut, czyli moi drodzy, wychodzi mi 14:13. Oczywiście muszę zaznaczyć, że mam tu inny dzień i jest to piątek. Podsumowując, pamiętajcie, że w zadaniach na czas słoneczny potrzebujecie tylko długość geograficzną, wschodnią lub zachodnią.
Musicie wiedzieć, czy punkty położone są na jednej półkuli, czy na dwóch. W zależności od tego dodajecie bądź odejmujecie. Wynik zawsze mnożycie razy 4, a rysunek pomocniczy pozwoli Wam się zorientować, czy ten wynik musicie dodać do godziny, czy ją odjąć. Mam nadzieję, że te zadania i rozwiązanie ich wspólnie przybliżyło Wam kwestię rozwiązywania zadań dotyczących obliczania czasu słonecznego. Życzę Wam powodzenia na kartkówce, klasówce i przede wszystkim na egzaminie maturalnym.